It used to be a really nice town, you know?
Siemaneczko, będzie to kolejny odcinek i tutaj mamy skontraktować się, tak, skontraktować się. Ty to się lepiej nie odzywaj, Tomku, ty to net umieć nie umiesz mówić.
Sometimes I feel like there's nothing. Come here.
Dobra, gdzie ma być ten frajer? A, on będzie pewnie w dół. Patrzcie tutaj, czego, no, nie działa. Kij z tym. Kij mu w ogon. I w skroń, dobra. Wychodzimy. I teraz idziemy tam do tego typka. Fajnie by było, gdybyśmy mogli jakimś autem sobie popierniczać. Kurde, no nie da się na ten rower wsiąść. Wejść, wleść do niego. Dobra, to napinamy. Tylko czekajcie, czekajcie. Wyskakuj tutaj. Gdzie kurde teraz tutaj trzeba iść, mi powiedz lepiej. No wyskocz. No, no. I teraz co? On tutaj będzie? No, teraz to się pokazałem w ogóle, zahaczyłem tutaj o jakieś gówno. I nie wiem, o co to ma być. I teraz wskakuj, dobra, git, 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 majonez, majonez z gitem, normalnie z bitem. Dobra, mamy tutaj iPhone'a i teraz suchar dnia, jak rozwalić iPhone'a? Jak najszybciej.
Crane here.
Report.
Tower boss is named Brecken, and he's definitely not your man.
Ta, report, no, twoja stara chyba. Dobra, napinaj tu szybciej.
The other likely suspect is this warlord, basically. Local guy. Calls himself Rais.
Ta,
He's hoarding antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some. I'm on a mission to get antizin from the airdrop. If I don't succeed, they'll have to come up with something else.
Acknowledged. Good job, Crane. You're doing well. Stay on task, and we'll be in touch. Be sure to call us immediately if and when you get that antizin.
No a w sumie widzicie, ten iPhone tutaj szybkę miał rozwaloną. Dobra. Lecimy, leć, leć, leć w przestworza, czy jak to tam było w tej reklamie. Wyskakuj tutaj, parkoura robimy, dawaj na to teraz. Nie! Nie! Kurde, spadłem. Szmaciarz pieprzony, kurwa, nawet skakać nie umie.
No, no wyskakuj tu, idioto. Nie, to nie. Laski bez. Będę biegał wokół zombie. No, mi się jakiś GPRS włączył. No nie sap, już tak nie sap.
Hey, what are you looking for?
O, siema. Spójrz mi prosto w oczy.
This takes over this place.
Nie? Nie? Dobra, nie będę słuchał jakiegoś frajera. On nie jest w moim interesie, że tak powiem. Wyjdź tutaj sobie. Czekajcie, potem była mapa, tak? I tutaj do Dangerous Areny trzeba dojść.
Crane, 3/4 of all airdrops fall in the cauldron.
Switchnij sobie broń.
So if you start from there, you'll have the best chance of getting to that drop before Rais's men do.
Dobra, broń switchnięta.
On my way.
Dobra, idziemy. Tutaj C, żeby przejść pod tym. Okej, spacja, żeby wstać. Mhm. Co to kurde ma być? Dawaj szybko, napinaj. No, dobra, zrzuciłem ten shit. Spadło i się zabiło. No, bo na jakieś kolce wpadło. Dobra, napinaj tutaj. Dawaj, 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 dawaj i jump. Okej, jest git. Co to ma być?
Jade, I'm getting close to the drop zone.
Nie mam najmniejszego pojęcia.
Find some shelter and wait.
Dobra. Co, ty mnie bijesz?
Most of the drops seem to fall exactly in that area.
Kurde, no. Nie wiem, co tu się dzieje, bo jak zombie mnie bije, to tak się kurde dziwnie normalnie mi obraz zmienia. Tak nienormalnie bym powiedział. I co ja tutaj mam zrobić? Aha. Tutaj też zombie jest. Ale tam jest kolczatka. Chodź tu, no. Dobra, spadaj stąd. Leżeć, leżeć tam dziwko. I mam znaleźć punkt zrzutu jakiegoś towaru. A, i ten punktem zrzutu jest, podejrzewam, że ten otoż ten budyneczek. Czekajcie, bo tu kurde zombie jest. Nawet dwóch. Dobra, leżą, leżą. Ten jeszcze nie do końca. Dawaj, dawaj z nim, ze szmaciarzem. No, dobij, dobij to ścierwo. Dawaj, tutaj go zrzucimy. Leżeć tam. Poszedł mi stąd. Aha, i co tutaj? Tutaj mam pokazane, że tutaj coś jest. O, jest. Już. Korki tutaj wpinamy, wpinamy koreczki. No chodź tu. I patrz tu, patrz tu, patrz tu. Nie? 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 Nie?
Dobra. Teraz was tu skopię, kurde, szymacie aż pieprzony. Dawaj tutaj z nim, a ten cię też zaatakował. Dobra. Teraz strzałeczka nam pokazuje, że tam trzeba iść. Mhm. Spinaj się, tak, tak. Mamy oczyścić areę. Kurde, się załamało. Dobra, don't worry my friend. Mamy oczyścić teren z tego gówna całego. Jeśli się nie mylę. A mi się nie chce z tym walczyć, bo tego trochę jest. Co takie dźwięki wydajecie, gówniarze? Masz. Masz, padaj tu, gównie. Patrz się! To teraz już wychodzi na budynki, no. Skocz, skocz. No tu podejdę. Skaczesz? Czy nie? Chyba nie, chyba nie skaczę jednak. Co tutaj takie jest? Może to ze mną jest, czy coś? Dobra. Zdychaj, zdychaj. No, zabijesz to... O, dobra, znikło z mapy. Czyli nie żyje. O, tutaj coś wypadło z tego. O nie, to przeszukać tylko mogę. To nie będę przeszukiwał w poszukiwaniu hajsów. Ale tutaj muszę jeszcze wyczyścić z samego środka. Tak, środka, no brawo, brawo Tomek. Nie umiesz polskich języków. Wychodź tu. Okej. Jesteśmy. No wchodź tu do środka. I dobra, i te dwa zombie mamy zabić. A ja, o sorry, że tak kurde, ale uderzyłem nogą o statyw, stojak. Dawaj, gincie, gin. Giniesz? Zginąłeś? Może jednak, no to gin. Dobra, git, zginął. Unlock it. Dobra, odblokowaliśmy. Tu nic już? Nic, nic.
Tak, wiem, że moje HP is low. I tutaj co? Use. Używamy. Dobra, mamy prąd. Light trap zrobiony. Okej. A co tutaj znowu mamy zaznaczone? No, o fuck. Dobra. I co? I mamy uciekać chyba stąd. Mamy znaleźć miejsce do wypuszczenia jakiegoś kurde ładunku. Chyba. Jeśli się nie mylę. Tutaj wskakuj, idziemy odpalić lampki. Odpaliłeś? Odpaliłeś. Dobra, lecimy tam dalej. Z tym tematem. O, tutaj widzicie, zombie to ja taranuję, nawet ich zabijać nie muszę. Czują respekt chłopaki. No i dobra. Jesteśmy na samej górze. Mhm. I co mamy zrobić? Kurde, co my to mamy wszystko powłączać, wyłączać? To nie chodzi o to. A o co? Jest to jakiś balkon jest. Okej. Tutaj miałem coś zrobić, było zaznaczone, ale jak wszedłem, to już nie. O, co to jest? No to dobra, no to mi jest niepotrzebne. Tutaj mamy łóżko. Nie mogę spać teraz. No dobra. Ale ja dalej nie wiem, co tutaj mam zrobić. Kurde, nie da się wyskoczyć z tego gówna. Tak to jest, jak się nie słucha misji. Dobra, napraw sobie tą broń. Używamy. I teraz aktywujemy. No i git. No i tutaj mamy git. Chyba. Ale tam jeszcze coś mamy na mapie zaznaczone. Na samej górze tego. Wyskakuj tutaj, wyskakuj z hajsu.
Okej, aktywuj to. No i dobra, no i chyba wszystko powinno być git. Nie ogarniam tej gry. Dobra, wychodzimy stąd. I tutaj nam jakiś punkcik zaznaczono. Aha, bo my to mogliśmy oznaczać w celu. Już ci pomagam, ziomuś. Dobra, bo to mnie chce zjeść, to mnie chce zjeść. Dobra, shut the fuck up, Gary, move out ode mnie. Dobra, zaraz ci pomogę, tylko muszę to dokopać. Leżeć. No kurde, nie będzie gryzienia Rasaha. Gdzie on jest w ogóle? Ziomuś, jak ja przez siebie padnę, to mi odcinek zepsujesz, nie? Wytrzymałe te zombie są, tak wam powiem. Leżeć tu. Jeszcze raz, dobra. No, ale ja ci pomogłem, czy nie? Dobra, dzięki za nagrodę. Ale questa mam tam nadal. Może gdzieś dalej jest ten quest po prostu. Miałem chwilkę przerwy w nagrywaniu i ten odcinek tak na dwa party nagrałem. Niestety zapomniałem włączyć to głupie nagrywanie i się nie nagrał kawałek. Nie nagrał się i dupa z tego wyszła. I teraz jesteście znowu kawałeczek dalej. Dobra. O, tutaj to ja się zabiję. O nie, jednak się nie zabiję. Dobra, jest git, jest git. Biegniemy sobie dalej, biegniemy sobie dalej. Tutaj mnie, kurde, oczywiście więcej movie makingu czeka, bo będę musiał, kurczę, to obrobić. Będę to musiał obrobić, także wiecie. No i ten już zadyszki dostał, zadyszki już dostał, debil.
Oh, shit. They're swarming like locusts.
Wiem, że to jest daleko, no ale cóż, masz biegnąć. Kurde, ale teraz coś po tej przerwie, coś takie przegowania czasem mam, nie wiem, coś się gra zbugowała.
Shit. Too late. Jade Rice's man got here first.
Okay.
No i patrz tu, patrz tu.
Don't try to fight them. Just find the second one. Look for the smoke from the flare. The crate should be close by.
What the fuck? On to kurde jakoś lepiej napiżdża.
Dobra, ja tam idę. Idziemy po drugiego airdropa, kurde, sorry, ale tutaj się odchyliłem na krzesełko i tak kurde mogło mnie przez chwilę być gorzej słychać. Idziemy, ale to widzę, że napinamy gdzieś w góry. Napinamy, napiżdżamy, biegniemy sobie w każdym razie. I okej.
Crane, it's too close to sunset. You need to turn back now.
Jade, I'm almost there. I can do this.
Aha. Dobra, już tam biegnę. Wy zombie to... Ale w sumie po co mi hajs? A nie chce mi się walczyć z zombie. A w dupie to mam, dobra, biegnę tam. To jest raczej nieobowiązkowe. Raczej. Kurde, 5 HP mam, wy też to widzicie? Być debilem, być rasahem. Samemu się zabić. No ale cóż, tutaj zawsze się przynajmniej HP do 25 regeneruje. A już myślałem, że już się znowu zabiłem. Dobra, i teraz szukamy drugiego takiego miejsca na mapce do zrzutu. Dobra, skakaj tutaj sobie. Wyskocz tu. No dawaj! No kurde, co za frajer walony. A tak wam w sumie powiem, że poprzedni spad tego, to co mieliśmy znaleźć, w każdym razie nie wiem, jak to się nazywa. To mi trochę zeszło to znaleźć. I właśnie szkoda, że to się nie nagrało, no ale cóż. Ale cóż, życie toczy się dalej, odcinek jest. Gdzie to może być? Nie mam pojęcia. Jak to miasto jest takie duże. W każdym razie w tym obrębie to będzie gdzieś. O, i znalazłem. Jest. To jest chyba to, nie? Czy nie? Tak czy nie? Nie czy tak? Ale pierwsze chyba muszę sobie zapewnić bezpieczeństwo. I będę musiał tam podejść do tego czerwonego domku, co widzicie na mapie. Nie, chyba nie bardzo.
Dobra, wyskocz tutaj, dasz radę. Gdzie jest ta dziura? Tu. Okej, wyskakuj, może tutaj gdzieś to będzie. No jednak nie tutaj. Dobra, wskakujemy na tamten budynek. I co tutaj zrobić trzeba? O, quest nam tutaj pokazuje, że to tutaj gdzieś ma być. Ale jak już tutaj podejdziemy bliżej, to już nie pokazuje już za bardzo, gdzie to jest. No cały czas wiem, że moje HP jest low. Ale ja na to nic nie poradzę. Okej, wyskakuj tutaj. A właściwie to będzie na tyle w tym odcinku. A znajdziemy drugiego airdropa w następnym. Dzięki za oglądanie. Na